Elo, dzisiaj zagramy w Fortnite'a, ale bez aim assista. Dobra, to wejdę do ustawień. Wchodzę do ustawień pada i gdzie to jest? O dobra, mam Aim Assist Range. I lecimy na sam dół na 0%. I klikamy Apply. Nie ma wspomagania, więc lecimy do zwykłego meczu. Dobra, jesteśmy w gierce. Jeszcze szybkie udowodnienie, że nie mam aim assista. Patrz, może zobaczcie to. Nie nacelowuje mi na nikogo. Jak klikam LT, to też nic nie dzieje. Prawda, gram na linear, więc nie będzie mi przycelowywało, jak klikam LT. No ale tak tylko pokazuję, więc aim assist jest wyłączony. O, mam za niski lot. Ale dobra, może dolecę tutaj na ten basen. Tam jest skrzynka albo dwie. No nie, tu są już pierwsze typy. Mają broń. Dobra, w basenie jest jeszcze jeden. Okej, nieważne, nieważne. Dobra, jesteśmy w kolejnej grze, tym razem lecę na środek wyspy, w sensie na środek mapy i może zgarnę jakąś broń tutaj i pozabijam sobie ludzi. Z tego co widzę, to lecą tutaj ludzie, więc trzeba mieć jak najszybciej broń, żeby ich pozabijać, a bez aim assista może być ciężko. Tam ile osób w ogóle leci na... Za dużo HP chyba nie ma, bo się leczę bandażownicą. Dobra. Nie trafił mnie nawet, więc jest git. Mamy bursta. A, bursta i muszę zeskoczyć i go zabić. On pewnie ma pompę. Tak, ma pompę na pewno, bo już słyszałem. Oj, dead jestem, dobra. Nie miałem maców. Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce. Tym razem polecę sobie na żywopłoty, bo widzę, że będzie hot drop. To będzie trochę więcej typa niż zwykle. I może więcej pozabijam, będzie więcej do oglądania. Pewnie od razu zginę, ale przynajmniej coś pozabijam. Tylko mam przynajmniej nadzieję. Mam wielką nadzieję, że chociaż nie skończy się tak, że nie będę miał broni i będę skazany na śmierć. Tak jak czasami jest na hot dropach. Kurde, ile osób leci na... Wiecie co? No dobra, w sumie chciałem lecieć na piaski, ale już mówię nie. Dobra, tu jest typ. I on mnie... Mam MK. Przykro mi. Prawie mnie zabił, bo nie mam aim assista, ale... No wiecie. Dobra, to było kiepskie całkiem. Dobra, mamy PMA i dojadę chyba tego typu. On ma bandażownicę także. Oj, może być ciężko. Nie ma maców. I tu jest drugi typ. Tą lamę pewnie zgarnął ten typ, który się tutaj buduje, bo ma dużo maców. Ale...
O, come on. O Jezu. Nie no, z PMA nie ma szans. Kolejna gierka i kolejna miejscowa. Nie wiem, którą już tutaj gierkę gram dzisiaj, ale nie jest za dobrze, bo ciągle ginę na początku gry, bo ciężko trochę. Spróbuję jeszcze raz tą wyspę na środku. Zobaczymy, czy będzie tyle samo typa i czy będzie może łatwiej. Dobra, widzę, że typa będzie tyle samo i łatwiej na pewno nie będzie. Chociaż chyba tylko dwóch leci, to nevermind. Ale muszę mieć i tak pierwszy broń. Dobra, to ja chyba sobie zgarnę tą broń tutaj z tego dachu. A oni lecą na ten sam domek, to nie wiem, co oni robią. Ale dobra, dla mnie lepiej. Moja ulubiona broń, wow. Please. Dobra, mamy taktykę, ale to jest chyba moja ulubiona broń na ten mini challenge. Snajpa. Snajpa też nie jest zła. To ja może sobie zgarnę jakiś itemek, pójdę sobie na górę, będę na górze siedział. Wychyl. Kurde, to gdzieś wybuchło za mną, myślałem, że to obok mnie. Ty, dobry nade nawet. Zabiłem kogoś, serio? O kurde, dobra, może być z nim ciężko nawet. Tym bardziej, że... Dobra, mam trzy najdy mam. O kurde, on ma auga. 22 na biało dostał. Dobra, wychodzę na niego. Uwaga. No come on. Dobra. Miał apteczkę na szczęście. A mi się za bardzo nie przyda, bo i tak z niego nie umiem strzelać, jak gram bez aim assista. Ale sobie przygarnę najchętniej. Mamy nejdy. Nejdy mi mogą dużo pomóc. Przed chwilą jak zabiłem typa z najdów, to się w ogóle zdziwiłem. Nie wiedziałem, gdzie on był. Gdzie on tutaj zginął. Gdzieś... O, jest. Dobra. PMA nawet nie biorę, bo wiem, że z niego nie umiem grać i nic z niego nie ugram. Harpun mam. Nawet snajpę mam. Mam najlepszy loot chyba. W sensie, no mógłby być lepszy pod względem rzadkości broni, ale nie jest źle. Mam dwa łowiska tutaj i pewnie więcej jeszcze obok, więc sobie skorzystam. Mam harpun, 10 ammo. Nie najgorzej, no 3 flopery, super. Wow. Ja to bym wolał jakiegoś slurfisha, bo potrzebuję kewa. Ale no nie narzekam. O, nie trafiłem w łowisko. O, yeah. Kewa. Dziękuję. Dalej sobie jeszcze połowę. Mam 5 harpunów. O kurde, dobra. Postaram się to wygrać. Teraz muszę. Jeszcze lepsza snajpa, dobra, super. Jeszcze jakbym miał... Kurde, w sumie nie wiem co. Jakiegoś RPG-a. O, RPG by się przydał. Gdyby mi RPG wyleciał, ja bym w ogóle miał RPG, to by było super. Biorę te 5 floperów i idę stąd. Postaram się to wygrać. Może się uda, nie wiem. Tu ktoś był i nawet zostawił ślady po sobie, to może jest jakiś lód, jak tutaj walczyli. Chociaż lutu to chyba na razie lepszego nie mogę mieć. No, jakieś mini kewy, coś. O, o tym właśnie mówiłem. Nawet nie wiem, czy tyle maców mi wystarczy, ale to są casuale, więc raczej tak. O, jeszcze skrzynka nie otworzona. Może to ktoś świeżo przyszedł w ogóle. Dalej tutaj jest, ale chyba nie, chyba już poszedł. Ja się może przejdę na farmę i zahaczę sobie jeszcze o te 3 kamienie tutaj. O dobra, nie posprząta. Jest typ. Kurde. <gasps> Ol, mu dałem.
Dobra, mam szansę wygrać to, nie mówię, że nie. Z takimi itemami. Jeszcze mi się nawet poszczęściło, bo laser dałem. To moje jest. O, i miał RPG, dobra. Tylko nie miał kurde ammo chyba. Albo mi gdzieś... Nie no, nie miał. Kurde, szkoda. Tych skrzynek w ogóle nie otworzył. Czemu on skrzynek nie otworzył? Mam grzyby, więc full kewa na pewno będę miał. Jeszcze dwa grzyby, jeszcze dwa grzyby, dobra. Mam tutaj dwa piękne okazy. Niebieskich grzybów dających kewa i idę na tą farmę, na którą miałem iść od początku. O, słyszałem kogoś. O, i on jest tutaj. Dobra, spróbuję to zrobić, spróbuję go dojechać. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. O, ale dostał snajpę. Dobra, przyjdzie polut, przyjdzie polut, ja się zaczaję. Idzie, idzie, idzie. Dobra, mamy to, chyba. Czy nie wiem, dałem mu tylko jednego hita, więc nie gadam nic. Ale wiecie. O kurde, dobra, spadł. Ja mam RPG jednego. O nie, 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 nie. Ja takich typów nie lubię, zostawiałem tylko trapy. Szybkie dwie mini. O mój Boże. Oj, trapów chyba ci zabrakło, co? Moje to było, kurde, gdybym wiedział wcześniej. O ja pierdzielę. Dostałem coś takiego, serio? Dobra, jak on mnie skolapsuje, no to GG mam. Dobra, nie zdążę. Dobra, nie wiem, czemu dostałem takiego laga, ale mam killa. Ten lag był, nie wiem, jakiś dziwny. Mam 27 HP, cofnę się po te płaszczaki, które wywaliłem tam przy tych kamieniach. Ale na szczęście się udało. Jezu, jeszcze jak dostałem w tamtą głowę od tego typa, nie wiadomo skąd, dziś z W, o, od tamtego. Gdzie on jest? Uuuu! Dobra, to było ładne, no nie mówcie, że nie. Za to musi być like. Bandażownica, dobra, bandażownica mi się uleczy. Dawno takiej snajpy dobrej nie dałem, serio. To było coś ładnego. Sztek diala se trzepnę. Grzyby też mogę trzepnąć. Z 10 typa mam O Jezu, ktoś tutaj jest. Szybko tak... O, szybko te grzyby. O kurde. Dobra, to nie we mnie. Znaczy prawie we mnie. Dobra, zaczaję się na niego, spróbuję mu coś sprzedać. Bo myśli, że jestem w krzaku. O kurde, dobra. Dobra, dostał RPG-iem. Oj, nie, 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 nie. To są casuale, czemu to są takie dobre typy? Serio, nie wiem. Patrzcie, on umie budować nawet. Dobra. Pięknie, jestem szefem. O, nawet typ miał RP. O kurde. Dostał bomby. Dobra, dojeżdżam go. W złym momencie strzeliłem.
O Boże. To jakiś padowiec. Dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał i ten inny taki content, mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Jeśli tak, to możecie lajka zostawić, coś napisać miłego, będę wdzięczny, wtedy będę wiedział, że na pewno wam się podoba. I następny taki film, nie wiem kiedy się pojawi, ale na pewno się taki pojawi, bo montaże mnie już nudzą i po prostu wolę robić inny content, ciekawszy do oglądania dla was. No więc tyle, dzięki i cześć.